Włączyło się? Misiek, weź przestań, co ty robisz? Hej, witajcie!
Cześć.
Dziś przychodzimy do was z gotowaniem.
Z gotowaniem. Będzie dzisiaj wyjątkowo...
Nie, z pieczeniem.
O, to powiedziałeś z gotowaniem.
No z pieczeniem. Dziś przychodzimy do was z pieczeniem. A Misiek jest... Ty śpisz?
To ty powiedziałeś...
Czy ty masz gotować, czy nie?
To ty powiedziałeś z gotowaniem.
Dziś będziemy dla was piec.
Piec.
Co będziemy piec?
Ciasto z truskawkami. Nie żadne strudle ani strucle, oplułem truskawki.
Warkocze, ani te. Słuchajcie, pisaliście do nas, że chcecie przepis, więc... E...
Dzisiaj wyjątkowo i...
Nie przepis, pisaliście do nas, że chcecie, żebyśmy coś ugotowali. Napisała do nas Viola z, z przepisem, nigdy nie robiliśmy ciasta z truskawkami.
Tak!
W ogóle my nie, nie, nie pieczemy ciast, nie robimy ciast.
Viola, ale jak nie wyjdzie, to będzie na ciebie, zobaczysz.
Tak, e, do przepisu mam tutaj ściągę. E, przepis jest prosty.
Tak.
Potrzebne nam będą na pewno tak.
Truskawki.
Trus, truskawki, mąka,
<laughs> Truskawki. Mąka.
e, chyba pszenna, tak?
Proszek. Proszek do...
Proszek do pieczenia, co tu jeszcze jest?
Cukier puder do posypania.
E,
Olej i cukier zwyczajny.
cukier, cukier, my, mamy, my nie używamy innego niż trzcinowy, więc będziemy mieli trzcinowy.
Trzcinowy.
A jajka? Sześć jajek, a gdzie jajka?
Też są. Są jajka, już ci daję.
Olej.
Jajka sześć.
O, dobra, co za jajka?
Z Tesco.
Ale w Tesco my nie kupujemy.
A ja kupiłem, bo byłem po drodze.
A, bo ty wsiadłeś. Co to za truskawki?
Piękne. Szybko, bo się zepsują.
No, ale bardzo ładnie pachnie.
Bardzo ładne, a pyszne są.
Dobra, zaczynamy.
Zaczynamy. Nie, znaczy...
Jajka zmiksujcie z cukrem. Dobra, weź mikser.
Co mam wziąć?
A gdzie jest mikser? A jest!
Ale kochanie, tutaj nie mamy do niego tych.
Mamusiu kochana, ten no, nie mam tych.
A czy może być blender?
Będzie trochę nietypowy.
To będzie nasze ciasto.
A myślisz, że to się z, z tym?
Nie no, zmiksuję to.
Dobra. To e, trzeba zmiksować jajka. Sześć jajek.
Pełnych, całych?
Tak.
Dobra, ja ci biję.
No ciekaw jestem, jak zmiksujesz jajka z tym. Szklankę, szklankę cukru.
Tak, ja też nie wiem.
E, szklankę cukru.
Sześć. Y.
Nie mamy szklanki, będzie kubek.
<laughs> Raz.
W ogóle wszystko inaczej.
Dwa. Dobrze, nie trzeba oddzielać.
Ty, łyżka.
A to bez łyżki.
No ale to weź tą łyżkę.
A to nie lej do pełna, bo to wiesz, to jest kubek, to nie jest szklanka. Szklanka ma troszkę mniej niż kubek. Czekaj, bo zapomniałem ile jajek. Sześć.
Pięć. I jeszcze jedno. Sześć jajek. Stawiam tutaj cukier.
Sześć.
Sześć jajek.
Jajek.
E...
Weź, bo się teraz cały zafuflałem.
Bo to, to jakoś tak. I cukier.
Cukier.
Szklanka cukru. Mm. Dobra, jaja zmiksujcie z cukrem na puszystą masę.
O, nie wierzę, to nie wyjdzie puszysta masa, no ale próbujmy, będziemy robić dotąd, dotąd aż...
No to ja ci mówiłem. Masz. Czekaj, czekaj, coś się dzieje.
O. Będzie!
Masz.
Dobra.
Masz.
To ty może przez ten czas umyj te truskawki.
Ale ona mi napisała, że mamy umyć. Dobra, umyję. Ile tych truskawek? Wszystkie umyć. I wyszypułkuję je, co?
Wysypuj, półkuj. Ej, to też jest... To też jest dobre, więc jak nie macie mikserów, macie blender, patrzcie, też wychodzi piana, wygląda to dobrze.
Dobra, truskawki mam ten. Cio! Truskawki już mam. Umyte. Ja ci je wyłożę tutaj z powrotem, co? Czy nie?
Możesz. Możesz, możesz, mogłeś...
One faktycznie są tak miękkie.
Wiesz co, mogłeś na papier dokłaść, żeby one nie rozmakały.
Ale to już kończymy.
One są mega świeże, no. Ostrożnie, naprawdę pojedynczo.
Dobrze, chcesz to zrobić? Misiu, no. Rób tam, miksuj tam te swoje jajka. Truskaweczki.
Ja bym spróbować jedną. Nie chcę takiej.
Nie, to nie, to nie ma, nie ma. Pierw jest jedzenie. Dobrze, kochani. E...
<laughs> Możemy dodawać następne składniki, mój drogi.
Poczekaj, może piekarnik nastawię, bo wiesz, że tam mam super ekstra piekarnik.
Dobrze, nastaw.
Na sto osiemdziesiąt stopni.
On tak krzyczy, żebyście usłyszeli bez kamer. Chyba. Ała. Nie krzycz tak mi w ucho.
I co mam zrobić?
Dodajemy następne te.
Jajka zmiksujcie z cukrem, dobra.
Miksowane.
Dodajcie mąkę.
Mąkę. Ile mąki?
Mąka, dwie szklanki. Nie, mąka, poprawnie mąka, żeby ktoś nie pomyślał, że...
Mąki.
Dwie łyżki, nie, dwie szklanki.
Dwie szklanki.
Dwa kubki KaDo.
To tak wiesz, nie do końca tak jak było z cukrem. No. No. Raz.
Adin. One. Misiu? Proszę, druga.
Trzymając ten tak blender dziwnie, to się trochę dziwnie czuję.
Dlaczego?
Oburącz. No bo taki dziwny ten blender.
Dwie łyżeczki proszku do pieczenia.
O.
Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. A to czu- czubate czy takie? Jedna? Co zrobiłeś?
Nie patrzę, czy on w ogóle działa.
Łyżeczki, no nie tam nie zaszalej.
No dwie łyżeczki. Coś ty musisz ręką to już zrobić, wiesz?
Nie mogę ręką.
Zepsujesz to. Karolku, naprawdę. Pójdzie to.
No czekaj tam. Ale jeszcze nie jest gorący.
No nie czujesz?
No jeszcze nie.
A olej? Ile oleju? Pół szklanki. Oni nic nie będą słyszeć, bo ty wiercisz. Pół szklanki oleju, o.
Nowy musisz zawleczkę wyciągnąć.
Pół szklanki oleju. Pół szklanki.
To ty, to tyle, ja jeszcze pomiksuję, uwaga. A bo to tu. Kiedy ja robiłem ostatnie ciasto, to już nie pamiętam. Pamiętam os- ostatnie swoje karpatkę, jak robiłeś.
No.
Ale wyszła fajnie. A ja to już swojego nie pamiętam.
Nie też. Karpatki ja nie chcę robić, bo to... Pamiętasz, jak się z tym użerałem?
Wiesz co, ja będę to na razie tak mieszał, bo się...
No ale to nie możesz wziąć łyżki normalnej i przemieszać?
Bo się boję o te...
Ale wiecie, że to już jest koniec przepisu? I to się wylewa na blachę i wrzuca truskawki.
No, bo go zarejdam.
Co zrobisz?
Za...
Co, co to za słowo za rejda?
Uff.
No mówiłem ci.
Zapachniało.
KaDo robi ciasto. I oczywiście nie ma miksera, używa blenderu. Tak, super. Nie ma łyżki w domu tym?
<laughs> W tym nie ma.
W tym nie ma łyżki?
No, pamiętasz, tak się kiedyś obliżywało. Mm.
Ale to, to jest, wiesz, zdrowe ciasto, bo z mąką.
Wow.
Nie, nie z mąką. Poczekaj, bo muszę wziąć...
Ojejku, to smakowało tak jak u mamy się wylizywało te wszystkie łyżki.
Ej, a to mam wyłożyć coś, czy nie? Wykłada się blachę czymś?
Nie, no nie, gdzie tak. Papierem, pergaminem może.
A no tym do pieczenia nie?
A, mm.
Co?
Mm.
Na pewno niczym się nie wykłada?
Weź spróbuj. Pamiętasz, jakie dobre?
Misiu.
Proszę. Chyba się ufuflałem.
Toż mi wypłynie przecież tędy. To ciasto, czy nie?
Wiesz co, ono jest chyba na tyle gęste.
Gęste.
Gę, gę, gęste.
Czy co, wylewam? Łyżkę tylko wezmę.
Łyżkę teraz weź.
To?
Sam czy ci pomóc?
No dawaj.
Ui.
Wylewamy na blaszkę. Trochę za mała ta blaszka chyba. Ale to urośnie, co, czy nie?
No rośnie.
Wiola ma nadzieję, że to wyjdzie.
Wiola, wyślemy ci kawałek.
Ale pachnie naprawdę fajnie. Ale co to pachnie? Jajka pachną z cukrem i z proszkiem do pieczenia. No, super. Misiu, weź.
No wydubaj, wydubaj.
Boże, ciasto robimy razem.
No. Wszystkiego trzeba.
Mm.
Misiu, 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 bo to później...
A, sorry. Ojejku.
Masz.
Już nie.
A musisz mnie mazać.
Muszę.
No, dobra. Ale jest strasznie słodkie. Co? I teraz truskawki?
No. Układamy ładnie.
Nie, poukład... A, poukładajcie.
Poukładajcie.
Całe. Całe? Całe.
No, no całe, ale to układaj od brzegu.
Proszę, proszę.
Tylko właśnie, czy nam starczy kilo?
Starczy, Karolku. To weź tak na razie. Uch, ciu, ciu, uch, tu. Tak to mi będziesz za zalepiał.
One się zaraz tak, one się tak i tak upieką, więc mogą być nieco już dojrzałe, ale ładnie to wygląda.
Se wymyśliliśmy. Ciasto! KaDo robi ciasto, no. Jak my nie jemy takich rzeczy, ale w pracy zjedzą. Już powiedziałem, że zrobię ciasto.
Będziemy tuczyć naszych kolegów z pracy.
Nie dopieszczać to się nazywa.
A.
Gdzie tuczyć? Ale i tak będziemy chcieli spróbować.
Gdzie tuczyć? Ale rzeczywiście ja to pierwszy będę.
No i piekarnik, będziemy czekać, wszystko gotowe, piekarnik będzie... Będziemy czekać, no.
Grzeje się, zaraz będzie. A starczy spokojnie zobaczyć.
Co taka koza to tu w środku tą truskawkę włożyłeś?
O Boże.
Taka jedna krowa tutaj.
Koza.
Weź tą.
No to weź mi to już pomóż do, do, do... Ale misiek, no weź co ty robisz. Fu. Tatej nie kładź brzydkiej.
Takie kupiłeś? To musisz taką zjeść.
Ładne kupiłem.
Chciałeś, to masz, high life.
Ładne kupiłem, bardzo ładne kupiłem.
O, jeszcze tą, nie. Już się nie zmieści.
Tu się...
Dobra, już, misiu, a tu jeszcze ta malutka, o.
Tak?
Dobra, wygląda to tak, o.
Pięknie.
Nie mogę, muszę... Poczekajcie, idę po, po ten.
A, bo się leje. Wink, wink. A, bo się cieknie.
Idę, zaraz będę. Tryk. O, wygląda to w ten sposób, w ten sposób, nie? Ładnie poukładał, nie? O, to jest ta koza, o, to jest ta koza. O ta.
To jest truskawka, sam jesteś jak koza.
To jest ta koza. O, zobaczcie, ile jest żar truskawek. No, o, o. I ciasto. I truskawki. I ciasto. I Karol. O.
Cicho, cicho, bo światło robię.
No, o. Dobra, wracamy. No, już jesteśmy z powrotem.
Piekarnik się dogrzewa, zaraz będziemy piec.
Temperatura sto osiemdziesiąt stopni, tak?
Czas trwania pięćdziesiąt minut.
pięćdziesiąt minut, ale u nas ten piekarnik jest taki, że on, bo on trwa, on trwa długo i on będzie, będzie z godzinę.
Cicho, cicho. Dobry piekarnik, dobry. Będziemy obserwować i oceniać. Y...
Mówiłem ci, że się wylewa.
Ja wiem, no ale ja wiem, no to, to co mam zrobić.
Może taka tradycja będzie, że będziemy w piątki przynosić ciasto do pracy.
Nie, kochanie, ja nie jestem w stanie co tydzień ci robić ciasta.
Dlaczego?
Oni zwariują.
Sądzę, że oni będą chcieli. To będziemy robić raz w miesiącu może ciasto jakieś, co?
Pomyśleć.
Będziecie mi nam przepis prze przesyłać, a my będziemy robić, co?
Sorry. O, o. Coś mi w domu wpadło.
Ty, to było fajne, oni by nam wysyłali przepis, żebyśmy zrobili
To może tak, kto wyśle najciekawszy przepis, ten yy, tego...
Nie no, pomyślimy, bo jak nam wyślą jakieś takie przepisy, że oni kucharze i w ogóle rzeczy takie łatwe najlepiej.
Coś mi wlazło. Truskawka mi wlazła w ząb.
No w końcu się nagrzał! Dłużej czekałem na nagrzanie piekarnika niż to ciasto robiłem. Dobrze, to mamy te kozy nasze duże, wkładamy.
Dobra, chodź wkładamy, zanim nam to wszystko wycieknie bokiem.
No, dawaj. Tu! No, wkładaj.
Nie strasz mnie.
Uważaj, rączki. Rączki. pięćdziesiąt minut.
Widzimy się wkrótce. My przez ten czas coś tam porobimy.
A czekaj, pięćdziesiąt minut, to możemy coś... No Boże, no kiedy? Czekaj, czekaj, czeka się na to ciasto. Mm.
Pa, pa, pa.
Już! Ale co, wyłączyć, tak?
Przepraszam. Wyłączyć.
Włączone ciasto.
Ale wiesz, teraz przestań, weź to. Ale teraz musi odczekać, żeby to y, trochę ostygło, żeby mi nie opadło. Bo jeżeli mi ten...
Ale jest takie ładne.
Weź tę blatę w ogóle w końcu wytrzyj, ja pierniczę, to psy.
Ale to ty wycierałeś. To ty powiedziałeś, że, że tego nie będzie widać.
Ciasto się upiekło.
To wyciągaj.
Wyciągam. Tak, wyciągaj.
Na blat!
Jak to na blat? No tu o.
No tu o.
No to muszę założyć rękawiczkę. W kotki i w słoniki.
To jest piękne.
Ale piękne. O ja pierniczę. Wiola! Patrz!
Pokaż, pokaż takiej.
O. Patrz, co wymyśliłaś. Patrz.
O, wyżej, wyżej. O! O! Piękne.
Wow.
Piękne. I teraz co? Teraz Wiola pisała, żeby dodać cukru pudru. Gdzie jest, o, gdzie jest cukier puder?
I jest cukru pudru, weź tylko tą.
To mam.
Masz?
Masz? Dobra. Syp. No co ty? Sypnij tam.
No cholera jasna. No.
O, no, o, o.
Sypaj! Trząchaj.
Karolek, za mało, więcej.
Uderzaj no o, o dłoń.
No to proszę.
Łyżeczką.
Tak?
Tak, co ty nigdy pudrem nie sypałeś?
Wiola pisała, żeby dużo cukru pudru dać, wiesz? No nie sypałem nigdy pudrem. Tak?
Tak.
I teraz mam pytanie.
O!
Ja mogę to, musisz otworzyć?
Poczekaj, bo, poczekaj, bo rękoma <laughs> dotknąłem.
Poczekaj, talerzyki.
Au. Wiesz co, o, o, obkrój.
O, okroić mam.
Obkrój? Obkrój? Naokoło tak nożem. Cyk, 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 cyk zrób.
Nóż do mięsa. Super nóż, tak?
Ja pierniczę. W pracy jak to nas zobaczy, to siknął. To ty zrobiłeś?
U mnie też.
Nie, kupiłem. Ty.
To ci chwila prawdy. No. Nie, o, nie opatrz się, kochanie. No to złap to! No to złap. Nie, nie wsadzaj ręki, co ty robisz?
Czekaj, otrzepię.
No nie wsadzaj tego!
Ej, to się nie chce rozjechać.
No i teraz spróbuj to... A poczekaj, to może...
Już, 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 już.
O.
O, podnieś teraz.
Sam se podnieś, to gorące.
Podnieś, bo to gorące.
No to po co podnosić to?
To masz, o. Tak to wygląda. Dobra, ja to ukroję, co?
Ukroj.
Ukroję kawałeczek taki malutki, co?
Oh. Co? No to już ładnie ukrój.
No mały kawałek.
Tako, tako.
O tako. O.
Wow. Zobacz, że wyszło wszystko.
Ej, i zakalec nawet nam nie wyszedł.
Nie wyszedł zakalec.
Pierwszy raz piekliśmy ciasto razem.
Razem.
No, prawda.
Mm, no.
Mhm. Jak wystygnie.
Wiola. Wiola, dzięki za pomysł.
Tak.
Twój przepis polecimy dalej. Obejrzą go tysiące.
Bo jest łatwy. No, tylko musi ostygnąć.
Oho. Truskawki też. O.
Truskawki też, no. Nie opatrz buzi.
O Boże.
Dobra, trzymajcie się.
Smacznego degustowania.
Tak. Bye!
Pa.